stać cały so Dziadek nie może, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie. Babka! <śmienny> <śmienny>

Jadek na rzeczę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się skacie, stękając rogą? Ciągną i ciągnął, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szyniaczka mruczka. No <śmum> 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 Po co się zapiął, stękają z tronu? Ciągnął i ciągnął, bo nie może. Na krótkę, że to kotek wychwycił. Zaszczekał mruczek, pomóż nam kiciu. <gry> <gry> Się sapią, stękają z rogi, ciągną, są, my przeleciała Więc tucia, kurka, kurka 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 jest kurka, kurka. Kurka, Idzie za mruczka, mruczek za mruczka, nuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzekę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, saprę, stękając grobą. ciągle wyciągnąć, wyciągnąć nie można. Szła są wąska ścieżyną wąską. Krzypnęła kurka, chodną tu gąstwo! Noczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałbyś jeszcze ktoś na przyczepkę. Począł się szczartą, z strągą, ciągnął i ciągnął. Ciągnąć z nią. Chciał wysoko podziął. Próżę tu boczku do nas na boku. na przyczepkę. Pocą się sam, a ciągnął ciągną i ciągną, ciągnąć nie mogą. A drogą ma zielona żarkę? Za żabkę, bo na tę te żebkę też miała chrapkę. Mruczek na kicie, kicie na górkę, górka na gąskę, gąska na boćka, bocik na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na kawkę.